Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością, tym bardziej, że zobaczcie, za oknem już taka pogoda. No i myślę, że to jest ostatni gwizdek, żeby fajnie ten sezon rzeczywiście wykorzystać. No i jeżeli szukacie czegoś w sportowym klimacie, czegoś, co zacięcie sportowe ma, ale jednocześnie jest bardzo wygodne, no a przede wszystkim jest na prawo jazdy kategorii B bądź A jeden, no to jest to, myślę, że Honda C B R sto dwadzieścia pięć. Bardzo często wybierany przez Was motocykl właśnie na start przygody, jeżeli lubicie motocykle zabudowane, żeby to miało takie, taką nitkę sportową, ale też żeby się nie męczyć, no bo jednak motocykl ma być po to, żeby frajda była od początku do końca. Więc usiądźcie sobie wygodnie, jeżeli właśnie taka C B R-ka wpadła Wam w oko, a ja zapraszam Was na krótką prezentację właśnie z tą maszyną w roli. Sami Honda C B R sto dwadzieścia pięć. Motocykl, myślę, że jeden z tych bardziej pożądanych przez Was, właśnie jeżeli mowa o sto dwudziestych piątkach. No nie ma co tu kryć, my też jako sprzedawcy motocykli szukamy tych motocykli, które się sprzedają najlepiej. No i C B R-ka na pewno jest w tym gronie, w rankingu, że tak powiem, najlepiej sprzedających się motocykli właśnie o tej pojemności. No ale też nic tu w tym dziwnego, motocykl, tak jak opisywałem wcześniej, i to rzeczywiście go bardzo dobrze określa, bo motocykl sportowy, tak trzeba określić też tą gamę motocykli, ale jednocześnie ja bym go tak nazwał jako motocykl sportowo-turystyczny, z tego względu, że słuchajcie, mimo że e, bryła motocykla e, sprawia wrażenie takiej mocno sportowej, silnik zabudowany, e, czacha w miejscu e, i to wszystko wygląda, że tak powiem, podobnie do tych C B R-ek, nawet o pojemności większej typu sześćset, e, ale jednocześnie siadając za kierownicą takiego, e, takiej C B R-ki, no to muszę Wam powiedzieć, że zobaczcie, nie muszę się wcale zbytnio trudzić, żeby wziąć kierownicę w rękę, wcale nie jestem bardzo pochylony na motocykl, więc mogę się śmiało rozglądać. Nie jest to taka pozycja już naprawdę spartańska. Porównuję to zawsze do Yamaha R sto dwadzieścia pięć, bo tam już faktycznie ta pozycja jest mocno leżąca, a tutaj trzymamy sobie wygodnie kierownicę, jedziemy, rozglądamy się i można mieć z tego motocykla kupę frajdy, nie męcząc się przy tym jakoś nad wyraz. Więc to na pewno duży plus. No a dodatkowo bardzo sprawdzony silnik, bym powiedział, jeden z tych bardziej niezawodnych, tym bardziej, że potencjał tych, tych silników jest na co najmniej siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, a są i takie już, które mają powyżej stówy, e, zachowując spalanie na poziomie dwóch do dwóch i pół litra na sto kilometrów przy e, pojemności oleju w okolicach litra, więc naprawdę tu koszty utrzymania takiego pojazdu są śmieszne. E, jednocześnie całkiem sympatyczną już jest moc, bo to w okolicach trzynastu koni, to już się całkiem sympatycznie roz, rozpędza. Śmiało jedziemy w okolicach stu na godzinę, I więcej oczywiście, ale do stu na godzinę idzie to bardzo sympatycznie, można się już naprawdę sporo, sporo takim motocyklem nacieszyć. No przede wszystkim schemat działania jest taki sam jak w większych, więc można się tu dużo nauczyć przede wszystkim. Jedynka w dół, reszta biegów w górę, sprzęgło tak samo jak w wszystkich innych motocyklach, więc charakter jazdy już może być podobny. E, więc jeżeli gdzieś tam chcecie sprawdzić siebie, zobaczyć, czy motocykle są dla Was, albo po prostu szukacie fajnej maszyny do, na dojazdy do pracy, e, żeby, żeby, że tak powiem, trochę oszczędności narobić i czasowych, no bo faktycznie tutaj w korku stać nie trzeba, e, i pieniężnych, no bo jednak koszty serwisu takiej sto dwadzieścia pięć są niewielkie. Myślę, że jest to całkiem spoko temat. E, no jedyny może być minus taki, że te motocykle klasy sto dwadzieścia pięć w Polsce obecnie są drogie i tu też nie będziemy tego kryć. E, są drogie, tym bardziej ładne motocykle, bo e, takich samych C B R-ek z tego rocznika na pewno możecie nakupić dużo taniej. Dużo i, i że tak powiem, taniej niż, niż ten egzemplarz, który tutaj stoi, ale ładne egzemplarze, które są całe w oryginale, dobrze zachowane, one zawsze drogie były i zawsze drogie będą, więc nawet jeżeli za rok czy dwa ten motocykl Wam się znudzi, śmiało tą samą kwotę, którą daliście, wyjmiecie z powrotem, bo właśnie to, że tak powiem, też ocenia te motocykle, mm, które są po prostu dobrze zachowane. I takie też motocykle u nas na dywanie się tylko pojawiają. Myślę, że o to też bardzo dbamy, żeby w MotoRW motocykle, które już na tym dywanie Wam prezentujemy, to była naprawdę wyższa półka, żebyśmy się za nie nie wstydzili, żebyście Wy przyjeżdżając do nas od razu w takim motocyklu się mogli zakochać. No i myślę, że ta C B R-ka jest świetnym tego typu przykładem. C B R sto dwadzieścia pięć R z dwa tysiące czternastego roku, czyli końcówka produkcji, bo C B R-ki w takim wydaniu, czyli model J C pięćdziesiąt, to jest takie oznaczenie modelowe, wychodziły między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące szesnastym rokiem. No i to jest dwa tysiące czternasty, więc jedna z końcowych wypustów. Motocykl z przebiegiem oryginalnym, i teraz już do tego dojdę, trzydzieści pięć tysięcy osiemset kilometrów od nowości i to będzie sto procent autentyczny przebieg, bo to, że on jest trzydzieści pięć, to moim zdaniem jak na dziesięcioletnią, no dziesięcioletni motocykl to nie jest dużo, bo to wychodzi tam niewiele powyżej trzech tysięcy rocznie, więc myślę, że tak bardzo normalnie. E, to to jest ważne, że to jest przebieg oryginalny, bo tutaj nic byłoby po tym przebiegu, gdyby w pamięci było kolejne trzydzieści, a tutaj w tym przypadku macie oryginalne trzydzieści pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Napiszemy ten przebieg na fakturze, tego też jesteśmy pewni, więc nie boimy się tego tam zapisać, więc taką gwarancję przebiegu będziecie mieli na fakturze. Co więcej, zobaczcie, zobaczcie, zapraszam Was na stół. Macie tutaj parę fajnych dokumentów potwierdzających chociażby ten przebieg. Tu mamy parę tych kartek, które są wyciągami z ostatnich przeglądów technicznych, które są robione w Niemczech co dwa lata, a także nawet jakieś faktury z przeglądów. Zobaczcie, ktoś wydał w siedemnastym roku przy przebiegu trzynaście tysięcy dziewięćset euro. E, tutaj mamy w, przy przebiegu dwadzieścia pięć tysięcy w osiemnastym dwieście dwadzieścia sześć euro.
Jeszcze parę takich faktur to się na pewno znajdzie, tym bardziej do motocykla macie też książkę serwisową, ale myślę, że najfajniejsza kartka do tego motocykla to jest tutaj, ta, która stoi przede mną. To jest właśnie wyciąg z ostatniego badania technicznego zrobionego właśnie jeszcze na terenie Niemiec. I to, co jest fajne, że to jest przegląd, który był robiony dwudziestego siódmego kwietnia, czyli no niecały miesiąc temu ten motocykl był na przeglądzie technicznym w Niemczech, wtedy miał trzydzieści pięć tysięcy osiemset szesnaście. Więc to jest świetne potwierdzenie, że skoro no niecały miesiąc temu ten motocykl, nawet bym powiedział, że mniej niż trzy tygodnie temu ten motocykl był na przeglądzie technicznym w Niemczech, więc raz, że był stuprocentowo sprawny, bo badania techniczne w Niemczech są trochę bardziej rygorystyczne niż u nas, no to miał trzydzieści pięć tysięcy, to już potwierdza, że nie miał trzydziestu tysięcy, nie wiem, w pamięci, czy dziesięciu, czy piętnastu, cokolwiek, przebieg jest oryginalny. E, druga rzecz, motocykl jest cały w oryginale, to też myślę, że jest fajne. E, my też Wam napiszemy na fakturze, że motocykl jest bezwypadkowy, bo tego też się nie boimy, nie wstydzimy. E, zresztą czego tu się wstydzicie, jeżeli macie wszystkie owiewki w fabrycznym lakierze, więc i tylne zadupki, i zbiornik paliwa, i boczne tu owiewki, przednia czasza są w fabrycznym lakierze i błotnik tak samo. Co więcej, z fabrycznymi naklejkami, więc i tutaj Honda, i te wstawki na baku, chociaż na baku one są jeszcze pokryte takim bezbarwnym lakierem, więc to, to też jest tak fabrycznie. Te owiewki boczne z naklejkami to też jest fabryczna naklejka, nikt tego nie, że tak powiem, nie wymieniał. Z przodu to samo, fabryczna naklejka, lewy bok tak samo, seria, tutaj seria, tu seria, więc no to też nam, że tak powiem, sporo pokazuje, że jednak ten motocykl potrafi zachować się w takim stanie jak ten, który stoi przed wami. Szczerze, że to, że jeszcze są oryginalne, to jedno, ale to, jak one są zachowane, to jest drugie. Tutaj faktycznie trzeba przyznać, że on wygląda bardzo ładnie, bardzo ładnie jest zachowany. To, co często jest bardzo w ceberkach, to tu jest jakieś na różku przetarcie, czy tu na różku przetarcie, bo to są najbardziej wystające elementy. Tak samo i tu często są przetarcia, tak tutaj nie ma. Tutaj nie ma żadnej wgniotki na zbiorniku, żadnego jakiegoś przetarcia na tych bocznych owiewkach. Gdzieś tam tu jakieś takie może draśnięcie na, na tej jednej połówce, ale żadnego ślizgu. Tak samo zobaczcie, lusterka, żadnego, żadnej rysy. Tutaj ciężarki, klamki, lusterko po drugiej stronie. No przyznam szczerze, o gdzieś tam czy tu nawet nic nie ma. E, jak na ceberkę, moim zdaniem wygląda to nawet wyżej niż zwykle. Wygląda to naprawdę dobrze, nie ma wstydu, fajnie się to prezentuje, więc jeżeli szukacie czegoś dziewiczego, fajnego, no to myślę, że ten motocykl może być idealny dla Was. Co więcej, słuchajcie, bo oprócz tego, że mam tu fajne parę fajnych kwitów, mamy książkę serwisową oryginalną hondowską, mamy instrukcję obsługi, to my do motocykla dajemy Wam także naszą książkę serwisową. Tu jest wpisany serwis, który zrobiliśmy my. To też może Wam ułatwić serwisowanie motocykla na przyszłość, bo tu będzie napisane, że przy tym przebiegu był zrobiony taki serwis, taki olej w silniku, taka świeca i tak dalej. No i bo mamy takie podejście, że każdy motocykl, który tutaj stoi, to jest przez nas serwisowany do takiego stopnia, żebyście Wy nie musieli już robić nic.
W sensie nic na start, żeby nie było do wymiany, żeby nie było tak, że kupicie motocykl i o kurde, trzeba już go pchać do mechanika, coś przy motocyklu poprawiać. My tu zrobiliśmy taki serwis, bym powiedział, przygotowujący do sezonu, czyli serwis olejowy, nowy olej w silniku z zalanym Motulem dziesięć czterdzieści, nowa świeca. E, otworzyliśmy filtr powietrza, zobaczyliśmy, filtr oryginalny był w świetnym stanie, więc został. E, no bo szkoda było go wymienić, bo naprawdę był luksusowy. Wymieniliśmy płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. E, delikatnie pociły się już przednie lagi, więc też stwierdziliśmy, że trzeba to zrobić na gotowo, więc macie nowe uszczelniacze i przeciwpływowe i olejowe. Na nowym oleju wszystko złożone, więc przednie zawieszenie jest super po serwisie, nic nie trzeba robić. Reszta podzespołów naprawdę luks. Ta opona z przodu, z tyłu w porządku, tarcza z tyłu, z przodu i klocki tak samo. Zestaw napędowy też ma jeszcze sporo naciągu, nie odchodzi od zębatki, też do zostawienia. No i sama praca silnika bez najmniejszych zastrzeżeń naszym zdaniem, więc myślę, że gotowy do drogi. Jedyne, co zostaje Wam zrobić, to po zakupie tego motocykla wziąć teczkę dokumentów, którą Wam damy, bo my to fajnie, tu jest jeszcze oczywiście rozgardiaż, ale my to dzielimy na takie dwie foliki. Jedna to jest folika oczywiście właśnie do wszystkich pierdół do trzymania w domu, druga folika to są rzeczy stricte przygotowane już do Wydziału Komunikacji, żeby taki motocykl zarejestrować. No i Wy, biorąc od nas taką teczkę, idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, tam płacicie sto dwadzieścia złotych, od ręki dostaniecie polskie tablice rejestracyjne, po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. Motocyklem możecie jeździć, więc już żadnego przeglądu nie robicie, bo to po naszej stronie żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki, nic do motocykla już nie ma. Więc myślę, że to też jest całkiem spoko opcja. No i zanim go jeszcze zapalę, no to zapraszam Was wszystkich do nas, do Żardowa. MotoRW, Jaśminowa dwadzieścia, wpadajcie, zrobimy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli przysiąść, przymierzyć się, przejechać takim motocyklem, więc zapraszam Was serdecznie. Ale jeżeli nie macie czasu, nie chce Wam się, to jest żaden kłopot, słuchajcie. Wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, to Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam transport tego motocykla, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak już go sobie zobaczycie, obejrzycie, przejedziecie się i będzie Wam się to podobało, to dopiero wtedy za motocykl płacicie. Więc myślę, że to jest też całkiem uczciwa opcja w obie strony. Gorąco serdecznie zachęcam i zapraszam. E, wspomnę jeszcze tylko, że motocykl możecie też kupić na raty, więc jeżeli macie e, do tego jakieś pytania, dzwońcie, e, przekierujemy Was dalej e, i na pewno, na pewno w tym temacie też coś zadziałamy. No i co? Przekręcam kluczyk, przy okazji jak już jestem, kluczyki są dwa. Oczywiście motocykl na wtrysku, więc nic nie robimy, żadnego ssania kranika, nic. Przekręcamy kluczyk, klikamy guzik od zapłonu i wszystko. Słuchajcie, jeden z lepiej pracujących moim zdaniem silników w tej klasie sto dwadzieścia pięć. Bardzo taka wysoka kultura pracy, chociażby w porównaniu właśnie do Yamahy Y Z F R sto dwadzieścia pięć. Tutaj Honda naprawdę prezentuje wysoki poziom takiego wytłumienia. Ten dźwięk jest taki bardzo basowy, niepierdliwy i nawet na fabrycznym tłumiku brzmi to naprawdę fajnie.
No i też jest to, że jest jedna przednia lampa, bo często w tych dzielonych one się palą osobno i to tak dziwnie wygląda. Tutaj macie światła krótkie, długie, krótkie, długie. Kierunkowskazy duże, fajne, bardzo widoczne. Tak samo i z tyłu. Kierunkowskazy ważna rzecz. Musi nas być widać na drodze. Tutaj macie naprawdę fajne, duże kierunki. Mamy klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. Tutaj mamy wskaźnik paliwa, obrotomierz. No i co powiecie? Moim zdaniem wstydu nie ma. Brzmi to naprawdę fajnie. No i co? Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Jestem pewien, że niedługo do usłyszenia. Może nawet do zobaczenia. Lewa w górę. Trzymajcie się ciepło. Hej!